Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przechodzimy do ćwiczenia trzeciego, które nawiązuje do ćwiczenia pierwszego. Mianowicie przypomnimy sobie tak zwane jodełkowanie. Gramy to palcami od struny czwartej do pierwszej, palcem pierwszym, drugim, trzecim, czwartym. Palec piąty dzisiaj nam odpoczywa. Mianowicie dzisiaj zrobimy sobie wędrówkę palca pierwszego. Podobnie jak w ćwiczeniu pierwszym zaczynamy od struny czwartej, następnie kciuk wędruje na strunę piątą, szóstą i z powrotem piątą, czwartą. Pozostałe palce pozostają bez zmian. Brzmi to tak. Oczywiście gramy to w domu w swoim tempie, dużo wolniejszym. Chodzi o to, żeby wygrane były wszystkie dźwięki. Nie chodzi o to, żeby zagrać to szybko, aby zagrać. Do czego nam to będzie potrzebne? W dalszych ćwiczeniach będziemy poznawali akordy. I gdy dołączymy do tak zwanego jodełkowania akordy podstawowe, każdy akord będzie miał swój dźwięk podstawowy. Na przykład akord C-dur będziemy grali od struny piątej, tak jak A-moll, ale już E-moll szósta bądź czwarta, D-moll czwarta, G-dur. Dlatego najpierw musimy wyćwiczyć prawą rękę, abyśmy prawidłowo jodełkowali. Powoli, jeszcze raz. Struna czwarta, piąta, czwartą pomijamy. Szósta. Piąta i czwarta.